The heliport side of the building. Same 125 to Operations 100. That road's all blocked up. You can't get through down there. Down the entrance to the monument at 23rd, 143, divert traffic to the 14th Street Bridge.
P-47 Thunderbolt. Dzika bestia z fabryki Republic.
They came home shot full of holes too numerous to count, with chunks of engine missing and hydraulic fluid bleeding through gaping tears in their aluminum skin.
Wracały do bazy z dziurami po pociskach, z brakującymi kawałkami silnika i wyciekającym płynem hydraulicznym.
Love them or hate them, nobody's ever questioned the Republic P-47 Thunderbolt's ability to bring a pilot back safely.
Nigdy nie kwestionowano, że Thunderbolt potrafi bezpiecznie dowieść pilota do bazy.
It absorbed, as I said, a tremendous amount of damage and would still fly.
Jak już wspomniałem, był w stanie lecieć mimo licznych uszkodzeń.
The inline engine wouldn't absorb anything.
Silnik rzędowy był bardzo delikatny.
The radial engine, we had cases of people losing several cylinders and still coming back.
W przypadku silników gwiazdowych piloci wracali nawet z kilkoma uszkodzonymi cylindrami.
They would really take, like I said, really take a beating from being shot up or anything more than any other aircraft.
Potrafiły znieść rzeczywiście solidne manto. Latały podziurawione jak rzeszoto.
They were really a tough bird.
Były rzeczywiście wytrzymałe.
There was one case when I was waiting for takeoff and a plane came in and landed, and it had been hit in the engine, and one piston was flipping up and down in the air, and the other piston was gone, and the plane flew in and landed, and the guy pulled off the runway, didn't taxi it <laughs> in, he got out.
Zdarzało się, że kiedy czekałem na start, nadleciał i wylądował jakiś samolot. Został trafiony w silnik. Jeden z tłoków zwisał, a drugiego w ogóle nie było. Samolot przyleciał, wylądował, pilot zjechał z pasa i nie kołował. Potem wysiadł.
47 was a great airplane for that. It absorbed tremendous damage and would still fly.
P-47 był świetnym samolotem. Mógł się utrzymać w powietrzu mimo licznych uszkodzeń.
The troop commander took it through a tree.
Dowódca dywizjonu dosłownie przeleciał nim przez drzewo.
Literally, the aircraft went through, the tree was the loser, and the wings didn't come off, but he just forgot what he was flying and what altitude he was at and went through a pretty large tree.
To drzewo przegrało. Skrzydło się nie oderwało. Po prostu zapomniał, czym leci i na jakiej wysokości.
Lots of damage, structural damage on the wing, but the aircraft came home.
Maszyna była mocno uszkodzona, ale wróciła do bazy.
I don't think that, I know a 51 wouldn't have done it.
Nie sądzę, by P-51 dokonał czegoś takiego, ani P-40 czy P-38.
I don't think a 40 or I don't think a 38 would have done it. So it was that kind of an aircraft.
To był właśnie taki samolot.
I had dropped my bombs, done my job. I headed home.
Zrzuciłem bomby, wykonałem zadanie i wracałem do bazy.
I get back and I land, and people are running alongside the aircraft pointing at it like taxis.
Wylądowałem i kiedy kołowałem, ludzie biegli przy maszynie i coś pokazywali.
And I lean out and look, and the whole side is covered with oil.
Wyjrzałem i zobaczyłem, że cały bok jest oblany olejem.
And when I got out, I got a hole a foot big in the engine and two cylinders missing.
Gdy wysiadłem, okazało się, że w silniku jest półmetrowa dziura i brakuje dwóch cylindrów.
But it ran fine.
Ale działał.
For two critical years, the P-47 Thunderbolt served as the backbone of the U.S.
Przez dwa decydujące lata P-47 Thunderbolt był trzonem amerykańskiego lotnictwa myśliwskiego, używanym na wszystkich frontach.
Army Air Force's fighter force, battling on every front in every conceivable climate and terrain. The P-47 played a major role in the defeat of the Luftwaffe in the skies of Europe.
P-47 odegrał ważną rolę w pokonaniu Luftwaffe w Europie, ale po II wojnie światowej znalazł się w cieniu słynniejszego Lockheeda P-38 i North Americana P-51 Mustanga.
Yet since the end of World War II, the P-47 has been overshadowed by the fame and glamour of the Lockheed P-38 and North American P-51 Mustang.
I think it's comparing a racehorse to a plow horse.
Myślę, że to porównanie konia wyścigowego z pociągowym.
The P-47 was I think you could describe it as the bare knuckles brawler.
P-47 można opisać jako awanturnika walczącego gołymi pięściami.
It wasn't the sleek thoroughbred as the Spitfire.
Nie był to ugładzony rasowy Spitfire.
It wasn't the graceful, pre-war design of the P-38 that was like the Buck Rogers fighter plane of World War II.
Nie był to też pełen gracji przedwojenny P-38. Był awanturnikiem wśród myśliwców II wojny światowej.
I mean, the P-38 was what everybody dreamed of.
Wszyscy marzyli o P-38.
The Thunderbolt, I think what endeared itself most of all to the pilots was the fact that it had tremendous firepower.
Myślę, że większość pilotów najbardziej ceniła Thunderbolta za siłę ognia.
It could carry a huge load for ground support, which is exactly what it was best at, I think.
Podczas zadań wsparcia powietrznego przenosił potężne ładunki.
And it could take incredible amounts of battle damage.
Poza tym był niebywale wytrzymały.
I mean, you've seen pictures of airplanes that have hit trees.
Zachowały się zdjęcia samolotów, które uderzyły w drzewo.
They've got cylinders knocked off the engines, the cowling's gone, the wings are canted back.
W silnikach brakuje cylindrów, osłon. Skrzydła są ustawione pod kątem do tyłu.
Just the leading edge of the wings are just beat off. The gun barrels are torn from the airplane, and it flies all the way home and brings the pilot back.
Tylko krawędzie natarcia są poobijane. KM-y powyrywane, a samolot bezpiecznie doleciał.
I think that is the greatest quality of the airplane.
To największa zaleta tej maszyny.
By war's end, over 15,600 P-47s had been produced, more than any other American aircraft save the consolidated B-24 Liberator.
Do końca wojny wyprodukowano ponad 15 600 sztuk P-47, więcej niż innych typów, z wyjątkiem B-24 Liberatora.
Even today, the P-47 Thunderbolt inspires intense emotion amongst the pilots assigned to fly it.
Do dziś P-47 Thunderbolt wzbudza wielkie emocje wśród pilotów.
After sharing the air with a 47, a pilot either came back a devoted convert or appalled that Republic ever designed such a monstrous fighter.
Po locie na P-47 pilot wracał jako zagorzały neofita lub przerażony, że fabryka zaprojektowała tak potworny myśliwiec.
When I took my training, I took it to Bradley Field in Connecticut, and there were P-40 pilots that were there, and they didn't fly with you, and all they did was check you out.
Przechodziłem szkolenie na lotnisku Bradley w Connecticut. Byli tam piloci P-40, którzy z nami nie latali, tylko nas sprawdzali. Nie byli zachwyceni P-47.
And they weren't really too enthused with the P-47. So when I went overseas, I did not want to fly the P-47.
Dlatego, gdy poleciałem za ocean, nie chciałem latać na P-47.
I wanted to get out of the 38s or 51s. When I got to this base, a P-47 came over there, and he went across that base.
Marzyłem o P-38 lub P-51. Gdy dotarłem do bazy, przeleciał nad nią P-47.
He pulled up and did one roll, and we just were in awe.
Pilot poderwał maszynę do góry i zrobił beczkę.
My God, that thing will fly.
Mój Boże, ależ ten samolot latał.
And I went 1 inch tall again.
Od razu podniosłem się na duchu.
It was a Great experience looking back on it, flying the 47.
Pilotowanie P-47 było wspaniałym przeżyciem.
It was a very forgiving aircraft, and the work that we flew it, used it for, was great.
To był bardzo pobłażliwy samolot.
But it's like anything, a driver of a car, airplane drivers are the same way.
Zadania, do których go używaliśmy, też były świetne. To tak jak z kierowcą samochodu. Piloci są tacy sami jak kierowcy.
You fall in love with something, and you don't want to trade.
Kochają swoją maszynę, nie chcą jej sprzedawać.
You don't want to get rid of the things.
Wtedy nie wiedzieliśmy, że prawdopodobnie uratuje nam życie wiele razy.
And we weren't smart enough to know that, well, it's probably going to save your life many more times than the 38 might, because it's not as vulnerable as an inline engine aircraft, whether it's a 40, 51, or 38.
Nie był tak delikatny jak samolot z silnikiem rzędowym. P-40, P-51 i P-38 nie były moimi prawdziwymi miłościami.
But it still was not my first love. <laughs>
The models that I flew were very sluggish to climb.
Modele, którymi latałem, wznosiły się bardzo niemrawo.
In fact, I didn't consider it very good until you got to higher altitude, where your supercharged engine was a big advantage.
Zacząłem go doceniać dopiero na większych wysokościach, gdzie wielką zaletą był silnik ze sprężarką.
But I think a fighter pilot probably lived longer in a P-47 than any other fighter.
Myślę, że piloci P-47 żyli dłużej niż ci, którzy latali na innych myśliwcach.
More rugged by far than any other fighter. And we only had them for a short time.
Mieliśmy je bardzo krótko i potem oddali nam nasze P-40.
They gave us our P-40s, or we were flying P-40s at the time, all the time that we were transitioning into the 47s, and they decided to take the P-47s away and let us continue with the P-40s.
W czasie, gdy przesiadaliśmy się na P-47, lataliśmy na P-40. Postanowili odebrać nam P-47, żebyśmy dalej latali na P-40.
I think we were all happy about that.
Myślę, że wszyscy się z tego cieszyliśmy.
Love or hate the P-47, everyone agreed on one thing.
Bez względu na stosunek do P-47, wszyscy przyznawali zgodnie, że był to najbardziej wytrzymały myśliwiec.
It was the toughest fighter ever built. Practically everyone who flew the Thunderbolt has a story to tell about its legendary durability.
Niemal każdy pilot Thunderbolta może coś opowiedzieć o jego legendarnej trwałości.
They speak of holes hacked out of the wing by light flak that were so big ground crewmen posed with their heads poking through them.
Mówiono o podziurawionych skrzydłach z otworami, w których mieściła się ludzka głowa. Inni wspominają, że pociski artyleryjskie przecinały stery i wyrywały kawałki osłony silnika.
Others remember cannon shells severing controls, tearing great gouges out of the cowling. They remember feeling the thumping of bullets as they slammed into the armor plating behind their seat.
Wspominając odgłos pocisków uderzających w pancerz za fotelem, piloci dziękują Bogu i fabryce Republic, że zbudowała P-47 jak dom z cegły.
And they remember thanking God and Republic for building the P-47 like a brick outhouse, tough enough to handle the dirtiest of dirty work and built to survive a Kansas tornado.
Tak solidnie, by mógł wykonać najbrudniejszą robotę i przetrwać amerykańskie tornado. Aleksander Siewierski.
The P-47 owes its genesis to a Russian emigre turned aircraft designer named Alexander de Seversky.
P-47 powstał dzięki emigrantowi, projektantowi samolotów, Aleksandrowi Siewierskiemu.
He had come to the United States between the wars and had started his own aircraft company in the 1930s.
Przybył on do Stanów Zjednoczonych w okresie międzywojennym i w latach 30. założył własną fabrykę samolotów.
He was a Russian immigrant who flew during World War I and was a great proponent of pursuit aviation.
Był rosyjskim imigrantem, pilotem w czasie I wojny światowej i wielkim zwolennikiem lotnictwa pościgowego.
The P-35 was his original fighter, low-wing, all-metal, retractable landing gear.
Jego pierwszy myśliwiec to P-35, dolnopłat w całości wykonany z metalu z wciąganym podwoziem.
The second aircraft was the P-43 Lancer, which was a further refinement of the P-35 design.
Drugim samolotem był P-43 Lancer, udoskonalona wersja P-35.
The ultimate was the P-47, which was the final derivative.
Ostatnia pochodna to P-47.
Just before World War II, Seversky Aviation became Republic Aviation, and the same design team that worked on the P-35 went with Republic and began working on their first major project, which was the P-43 Lancer.
Tuż przed II wojną światową zakłady Siewierskiego zmieniły nazwę na Republic Aviation. I ta sama ekipa, która pracowała przy P-35, została zatrudniona przy pracach nad P-43 Lancerem, pierwszą maszyną wyprodukowaną pod szyldem Republic.
And you can see a real clear lineage in the development of the P-47 based on these three designs.
Na podstawie tych trzech projektów można dostrzec rodowód rozwoju P-47.
The P-35, the P-43, the P-47 all share common characteristics and resemble each other.
P-35, P-43 i P-47 mają wspólne cechy i są do siebie podobne.
Well, the P-43 went into production shortly after World War II began, and it served as an export fighter.
Produkcja P-43 ruszyła tuż po wybuchu II wojny światowej.
It wasn't something that the U.S.
Samolot ten był myśliwcem na eksport.
Army Air Force could use, so Republic sent it overseas to the Chinese, where it did not have a very distinguished service career.
Amerykańskie lotnictwo go nie potrzebowało i został wysłany do Chin, gdzie nie mógł się poszczycić chwalebną służbą. Zaprojektowany jako myśliwiec do lotów na dużych wysokościach, P-43 rozwijał maksymalną prędkość 563 km na godzinę.
Designed to be a high-altitude fighter, the P-43 had a top speed of 350 miles per hour and could carry a pair of
Miał dwa